Kamala Harris czy Donald Trump? Kto wygra, jeśli chodzi o wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych? Dzisiaj przedstawiam szokującą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzewy dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Wcale ten wybór, tak, jeśli chodzi o, czy te wybory nie są takie, czy wynik tych wyborów wcale nie jest taki jednoznaczny, warto po prostu to podkreślić. Tutaj Jasnowidz Jackowski przedstawił po prostu swoją wizję przepowiednię dotyczącą wyborów i powiedział w ten sposób, że Kamala Harris zacznie ogrywać w kampanii prezydenckiej Trumpa, że media zrobią z niej politycznego rekina, tak, że tutaj Kamala Harris, no bo teraz jak pokazują sondaże, to ona traci, tak, jeśli chodzi o poparcie do Donalda Trumpa, że Trump by wygrywa, tak, w tych sondażach. Aczkolwiek wydaje mi się, że te sondaże, one nie są jakby tutaj do końca obiektywne. No bo Kamala Harris no nie jest osobą nieznaną, ale ona była wiceprezydentem, czy jest wiceprezydentem dalej, tak? Stanów Zjednoczonych, wiceprezydentką, tak? Natomiast inna sytuacja jest Trump, który wiadomo, że startuje w tych wyborach, tak? Który prowadzi kampanię, a jakby Kamala Harris, która z dnia na dzień po prostu wskakuje w buty Bidena i zestawienie sondaży, tak? Kamala Harris kontra Trump. Trzeba dać jej trochę czasu i dopiero po jakimś czasie można ocenić po prostu, jaka jest realna szansa tutaj, tak, między Kamalą Harris, a między praktycznie tutaj Trumpem, tak? Natomiast Jasnowidz Jackowski powiedział ciekawą rzecz, że po prostu będzie też próba tak naprawdę wyciągnięcia jakichś afer, nawet związanych ze szpiegostwem, tak, na tutaj Trumpa, po to, żeby go zdyskredytować, żeby jak najmniej ludzi na niego głosowało. Natomiast Jasnowidz Jackowski powiedział ciekawą rzecz, że jak Trump dotrwa do 15 września, to wygra wybory prezydenckie, tak? Pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia z lipca, to też może wszystko ulec zmianie, tak? Mogą być jakieś zawieruchy, zmiany praktycznie tutaj na scenie politycznej, tak jak to, że Joe Biden po prostu kandydował, a nagle po prostu pewnego dnia zrezygnował, chociaż no, można było się tego spodziewać już w ostatnim czasie. No, więc to jest przepowiednia jakby na lipiec, bo ona też może ulec zmianie, tak? Póki co Jasnowidz Jackowski mówi, że jeżeli Trump po prostu dotrwa do 15 września, tak, a więc nie będą jakieś zamachy na niego i tak dalej. Oczywiście ja każdemu życzę jak najlepiej, po prostu tutaj tak, ja jestem przeciwnikiem przemocy, wojn na świecie i tak dalej. Życzę każdemu, żeby żył jak najdłużej i był zdrowy. Natomiast no, widzieliśmy, że tu miał miejsce zamach, tak, na Trumpa, tak, że został po prostu draśnięty w ucho.
A według jasnowidza Jackowskiego na Trumpa szykowany jest kolejny zamach i będzie on związany z lotnictwem, z samolotem, także po prostu Trump powinien uważać, czy też wystrzegać się, jeśli chodzi po prostu o podróże samolotem, czy też helikopterem. No, łatwo powiedzieć, tak? Tym bardziej w Stanach Zjednoczonych, tak gigantyczne państwo. Ja sobie tu w Polsce, tak, nigdy nie byłem w Stanach Zjednoczonych, ale nie wyobrażam sobie, jak można po prostu podróżować po Stanach Zjednoczonych, tak, nie wiem, samochodem czy pociągiem, tak, no tak wielkie państwo, kampania prezydencka, no to jest oczywiste, że jest prowadzona tak, środkiem podstawowym jest środek lotniczy, samoloty, no ale miałby Trump uważać właśnie tutaj na samoloty i miałby uważać na helikoptery, tak, na podróże. Czyli tutaj Kamala Harris zacznie ogrywać Trumpa w kampanii prezydenckiej, że media zrobią z niej politycznego rekina, tak, że po prostu media będą przychylne, jeśli chodzi o Kamalę Harris. Natomiast będzie po prostu próba tutaj zaszkodzenia Trumpowi, to wyciągnięcia jakiejś afery, tak, w tle szpiegowskiej, wyciągnięcia po prostu jakichś brudów z przeszłości sprzed lat, po to, żeby zdyskredytować Trumpa. Ja nie mówię, czy to będzie prawda, czy też nie, tak, tylko że w tle ma być kwestia szpiegowska, afera szpiegowska, która ma zdyskredytować tutaj właśnie Trumpa, która ma właśnie zdyskredytować Trumpa. No, tylko ja zawsze mówię w ten sposób, na pewno gdyby były cokolwiek na Trumpa, tak, jakiekolwiek po prostu tutaj przesłanki, to już dawno to zostałoby wyciągnięte na światło dziennego, przeciwnicy polityczni by to wyciągnęli na światło dzienne. Pamiętajmy, że no tutaj te osoby są prześwietlane, to nie tylko tam w Stanach Zjednoczonych, ale też w Europie, tak? Mówiłem już to wielokrotnie, tak samo jak mamy w Europie tutaj różnych wysokich rangą przewodniczących, tam Rady Europy i tak dalej, tak, komisarzy. I też na pewno są prześwietlani przez różnego rodzaju służby wywiadowcze, sprawdzane jednego, drugiego państwa i tak dalej, które sprawdzają, tak, czy ci ludzie rzeczywiście są krystaliczni, tak. Natomiast tutaj właśnie Jasnowidz Jackowski mówił w ten sposób, tak, że bo była taka przepowiednia, tak, gdzie Jasnowidz Jackowski mówił w ten sposób, że prezydentem Stanów Zjednoczonych zostanie kobieta. Sprawdziła się przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego, że Biden gaśnie, że Biden się kończy, tak, kończy się zawodowo politycznie, natomiast gaśnie też po prostu tutaj, no można powiedzieć troszeczkę tak brzydko, jako człowiek, tak, w sensie, że schorowany, tak, oczywiście mu życzę jak najlepiej, żeby żył jak najdłużej i ta przepowiednia się zrealizowała. No i teraz rzeczywiście ta przepowiednia, że prezydentem Stanów Zjednoczonych zostanie kobieta, ciężko powiedzieć, czy ona została zrealizowana. Moim zdaniem jest bardzo bliska do realizacji, bo gdyby Biden zmarł, to wtedy Kamala Harris go zastąpi, czyli ta przepowiednia będzie zrealizowana. Poza tym Kamala Harris, która startuje w wyborach prezydenckich, no ma praktycznie pół na pół, 50% szans na to, że może wygrać, bo taki po prostu jedynym kontrkandydatem będzie Donald Trump praktycznie, tak?
Więc tutaj na pewno nigdy nie było tak blisko tego, żeby kobieta została prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc moim zdaniem tutaj ta przepowiednia już jest zrealizowana, bo jeszcze kilka lat temu jakby ktoś powiedział, że Kamala Harris może być, chociaż nie, ja, przepraszam, ja to mówiłem, przedstawiałem taką przepowiednię w 2020 roku, dokładnie w 2020 roku. Ostatnio przypomniałem ten filmik, właśnie wrzuciłem wam go na po prostu mój kanał na YouTubie, znaczy on jest na moim YouTubie, ale w wiadomościach, tak, w kontakcie z widzami, po prostu jest to on przypięty, tak, jako komentarz, właśnie, że w 2020 roku przedstawiałem przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, że kobieta zostanie po prostu prezydentem Stanów Zjednoczonych. Więc wszystko wskazuje, że Kamala Harris, ona może zostać tym prezydentem, tak? Mi się wydaje też, że ona zostanie, tak? Ja mam gdzieś takie po prostu... Może Trump rzeczywiście by zwyciężył, aczkolwiek będzie mu bardzo ciężko, że to tak jak mówi Jasnowidz Jackowski, ona będzie po prostu politycznym rekinem, tak media z niej zrobią. To już można zauważyć w tych pierwszych praktycznie dniach. To jest jedna sprawa, a druga sprawa, ona się po prostu też wyrobi, ma pewne zaplecze. Moim zdaniem i też będzie miała gigantyczne poparcie tych wszystkich celebrytów, tak, tego Hollywood i tak dalej, sportowców praktycznie, więc to też będzie duży plus dla niej, tak? Moim zdaniem, znaczy tak, po tym zamachu wiadomo, moim zdaniem tak, Trump kontra Biden, to Trump na pewno by wygrał z Bidenem, tak? Trump kontra Kamala Harris, zależy co na niego znajdą, po prostu na Trumpa, co może go zdyskredytować, może jakieś po prostu będą też jego wpadki, takie, które po prostu społeczeństwo nie zaakceptuje. Natomiast no Kamala Harris, no to ja mówiłem o tym, pierwsza kobieta prezydent Stanów Zjednoczonych, ona ma taką miłą aparycję, w sensie w takim stylu amerykańskim, Amerykanie to uwielbiają, tak? Kolejna sprawa, była wiceprezydentką, jest Stanów Zjednoczonych, tak? Nie zbłaźniła się w żaden sposób. Może tutaj tak ciężko jest powiedzieć tak naprawdę, kim będzie prezydentem, tak, czy prezydentką Stanów Zjednoczonych, natomiast tutaj też może być taki kredyt zaufania, tak? Ona też może zmobilizować elektorat, który dotychczas by na przykład nie poszedł na te wybory, bo ten elektorat też mógłby być znudzony, tak? No Biden kontra Trump, cały czas praktycznie ta rywalizacja, te wybory i poprzednie, a teraz inaczej. Trump kontra Kamala Harris, tak? I na przykład ci wyborcy, którzy mówią, nie, nie idę na te wybory po prostu, bo po co, w sensie Amerykanie, tak? Mówię po prostu pod takim kątem, no to na przykład zmobilizują się, rzeczywiście pójdą na te wybory. No zobaczymy, no ale też jeszcze po prostu jest parę miesięcy, nie wiadomo co tam się stanie, jakieś afery będą i tak dalej. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, bo te wybory są w listopadzie, tak teraz, a zaprzysiężenie będzie w styczniu przyszłego roku, 2025 roku. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.